Hello, witam Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii. Pochodzimy troszeczkę z nowym sprzętem. Troszeczkę po tym lesie. Mówię troszeczkę, dlatego że to będą bardziej takie testy. Przechodzona miejscówka. Pochodzimy z Deusem. Zobaczymy, co wyjdzie po tym przechodzonym przez las Rutusem. Rutusem. No, Rutus przechodził ten las. Garrett też. No i zobaczymy, co tak na Deusie wyjdzie. No, nie spodziewam się cudów, no ale zawsze coś może. Co ja to mówię? Zawsze <laughs> mógł coś Rutus pominąć. Tak więc <laughs> powiem wam, dziwne uczucie, jak łopatka Hela jest cięższa od wykrywacza. Dosyć dziwne. No i właśnie, a szkoda mi tego, bo patrzcie się, jakie jest nówka wszystko. Ani jednej ryski. I pochodzimy właśnie <clears throat> tam, gdzie znalazłem srebrne monety. A Rutus słabo bił, a ten V I P ma może na srebro osiemdziesiąt pięć. Ładnie mi sreberko pokazywał, założyłem taką gumę, żeby się to nie zakurzyło. Na tego Deusa, no pochodzimy, no cóż mogę powiedzieć. Sam nie wiem, coś wyjdzie. Z jakieś trzy godziny planuję. No zobaczymy. Tak więc zapraszam do oglądania. No, będę chodził, jak zawsze, będę chodził na standardowym programie pierwszym, tak samo jak w Rutusie, tak samo w Deusie. No i teraz czekamy. Stroi się. Powinien już być, teraz jest. No to zaczynamy do pierwszego. Na podstawowym pierwszym programie chodzę. Coś mamy, ale tutaj ten sygnał za jakąś taką blaszkę. siedemdziesiąt dwa niby jest tu dobry, ale tutaj źle rysuję. No zobaczymy, zobaczymy. Teraz jest tak przechodzony, że powiem wam, wszystko wyczyszczone. Nie tylko przeze mnie, o aluminium. Nie tylko przeze mnie.
Mogłem się wybrać i gdzieś dalej, ale że to na razie tylko tak dla testów, no to wyszedłem praktycznie koło domu, no, żeby trochę poznać ten sprzęt, te sygnały, dźwięki, bo najwyraźniej wiadomo, że są inne niż na Rutusie, ale no nie poddaję się, jeszcze chodzę. A pogoda piękna się nam zrobiła. Mamy pierwszą monetę znalezioną Deusem na przechodzonym miejscu. Być może to jest komunistyczna, no ale z tego pierwsza moneta. Sprawdzimy jeszcze sygnał. dziewięćdziesiąt jeden. Po... Wcześniej był taki pod ziemią jak była. O, przykładowo tak skryta. No, tak osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt. E, to jest prawdopodobnie pięćdziesiąt groszy P R L. Tak, pięćdziesiąt groszy. Jak widzimy. O, tu może być ta. Chcę trzeć o spodnie. Nowe dopiero brałem. Wystarczy nam rocznik. O nie, P R L, czterdziesty dziewiąty. Mamy pięćdziesiąt groszy z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Na przechodzonym miejscu. No, być może przypadkowo trafiłem, pominąłem Rutusem. Wręcz jestem tego pewien, że Rutusem pominąłem. No to idziemy dalej, do następnego. No i chodzimy z Deusem. No, sprzęt jest lekki, ręka się tak nie męczy. No. To jest fajnie wyczyszczony teren przez nie tylko przeze mnie, nie tylko przez wiele wykrywaczy, tak więc fajnie czyściutko, no a jak coś już jest, no to to jest. Chodzimy koło okopu. Mam nadzieję, że jutro czas mi pozwoli wybrać się po prostu w jakieś nieznane miejsca z tym sprzętem, no i potestować go. No już raczej dzisiaj są testy, a jutro już będę chciał testy jak testy, bo każdy każe testy, że monety przykładam. Nie, wykrywacza trzeba się uczyć, uczyć się. Ja tylko w domu raz go testowałem pod srebrną monetą, jaki sygnał, jaki... No i wszystko już jest jasne.
No, Rutusa też się uczyłem długo, no. No ale każdy wykrywacz jest praktycznie na jedno kopyto, jak ktoś już miał jeden, czy nawet Garreta się nauczył, to już później każdy inny. To tylko kwestia tylko tych dźwięków, kwestia przyzwyczajenia się, no i, no i można latać, chodzić po wyprawach w pięknych lasach naszych polskich. Mamy, mamy kolejną monetę znalezioną przez Deusa. Co by to było? To by chyba będzie pięć groszy, tak, tu mamy pięć groszy. O, też z czterdziestego dziewiątego roku, ciężkie. Tak więc przechodzę na miejscówka, no ale myślę, że może warto było tu przyjść na te testy. Druga monetka wyszła. Idziemy dalej. Kółecz, kółeczko na wierzchu, inny był sygnał. Taki żelazny bardziej. Albo na wierzchu. Tak. Nie wiem, co za kamulca ten Deus wygrzebał pod korzeniem. Co by to było? Scyzoryk. Ten stary scyzoryk. Patrzcie się. Jak zarósł. Ha! Jaki zarośnięty. Wow! Już nic z niego nie ma. Nic. Idziemy dalej. O, kawałek pierścienia wiodącego. Jeszcze wam pokażę, jak to waliło, bo to jest miedziane. No, to jest miedź. Jak zwykle na każdym wykrywaczu. dziewięćdziesiąt trzy. Ale pokazuje małe Ale I D. No taki sygnał, no inny niż na monetę. On zawsze był inny, w Rutusie też był. Od razu było wiadomo, że to pierścień wiodący. A tu jest inna, nawet łopaty ma za blisko. No, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt sześć. Kawałek łyżki. Też się znalazło. No idziemy jeszcze, pochodzimy dalej. Zapuściłem się bliżej drogi, bliżej domostw, bo tu wiele więcej wychodzi niż po prostu głęboko w lesie. Tak więc kończymy dzisiejsze testy w terenie z Deusem. Na przechodzonej miejscówce udało się znaleźć dwie monety. No powiem Wam, porównanie takie z Rutusem, takie wstępne, to to, że Rutusa znam na pamięć, a tu domyślam się, no ale powiem Wam, jest dobrze, bo tak pół na pół rozumiem już ten wykrywacz, no wiadomo, jeszcze jakieś tam dopracowania czy coś. To jest też fajne, że nie ma tylko kabla, lekkie, no ale co Rutus ma znaleźć, co by znalazł, to też, też znajdzie. Tylko że mamy taką wygodę, no jest mobilny, taki składany szybko, a Rutus wiadomo, zanim ja to wszystko skręciłem, to trochę chwila była, no a czas jest też ważny. Lepiej go nie tracić. Tak więc sprzęt sprawuje się, jest bardzo dobry. Tak więc pierwsze testy zrobione. Nawet kotek przyszedł. No i za tydzień, jak pogoda pozwoli, to już konkretna wyprawa lub jak się zmobilizuje, ale w co wątpię jutro, no zobaczymy. Tak więc trzymcie się, patrzę na kotka. Co ty tam gryziesz tą korę z drzewa? Pewnie cała obgryziona jest. Tak więc do następnego. Możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz zasubskrybować. Tak więc hejka, siemka.